Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Whisky MaltContent z tej strony. W dzisiejszym odcinku przeniesiemy się do mojego ulubionego regionu w Szkocji, regionu oczywiście w kontekście whisky i de facto chyba najbardziej ubogiego regionu, jeżeli chodzi o ilość destylarni, chociaż kiedyś było zupełnie inaczej. Butelka, której chcemy się przyjrzeć nieco bliżej w dniu dzisiejszym, to whisky Kilkerran w wieku lat ośmiu. Jak już zapewne zwróciliście uwagę, zwłaszcza osoby, które znają whisky z Campbelltown, znają destylarnię Glengyle i produkty whisky Kilkerran, z pewnością zauważyliście, iż jest to whisky nieco ciemniejsza, jest to whisky z beczek po sherry. O tym oczywiście będziemy mówić w dalszej części. A teraz kilka słów na temat samej destylarni, krótko na temat historii. Destylarnia Glengyle, a whisky Kilkerran. Jak to się stało? Dlaczego whisky nosi inną nazwę niż destylarnia? Otóż e, nazwa Glengyle została opatentowana wcześniej przez e, Loch Lomond Group. Jest ona używana teraz e, w przypadku blendów. Taką nazwą określa się, nazywa się pewne blendy z regionu Highland. Dlatego też destylarnia Glengyle postanowiła użyć innej nazwy i użyła właśnie nazwy Kilkerran do określania swojej whisky. Poza tym Glen kojarzy się z jakże to licznymi dolinami w regionie Speyside, jak również w szkockim Highlandzie. Dlatego tutaj w przypadku whisky z Campbelltown chciano zachować jednakowoż charakter tego regionu, gdyż jest on dość wyraźny i dość specyficzny. O tym też powiemy sobie za chwilę. Ok. Destylarnia Glengyle powstała w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim. Została ona założona w zasadzie przez jednego z członków rodziny, za którą stoi również założenie destylarni Springbank. Taka ciekawostka. W dniu dzisiejszym oczywiście destylarnia Glengyle również należy do właścicieli destylarni Springbank, także w zasadzie nic się nie zmieniło zbytnio od tych wielu, wielu lat. Aczkolwiek to, co stoi za historią destylarni Glengyle, to chociażby fakt, że destylarnia ta w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku została zamknięta. I tak naprawdę długo, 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 długo produkcja została tak jakby wstrzymana, uśpiona. Destylarnia została aktywowana i tak naprawdę Zaczęto znowu produkować whisky w tej destylarni w roku dwa tysiące czwartym, czyli całkiem, całkiem niedawno. Oczywiście przez ten czas pojawiały się whisky work in progress, wiele różnych wypustów, którymi zachęcano chociażby konsumentów do tego, aby określać, czy ta whisky im smakuje, ile jeszcze czasu musi spędzić, gdzie jest ten taki idealny punkt, idealny moment, kiedy to ta whisky będzie mogła być spokojnie butelkowana jako linia podstawowa wypustów destylarni. Takowy moment miał miejsce w roku dwa tysiące szesnastym, kiedy to po raz pierwszy zabutelkowano dwunastoletnią whisky z tej destylarni. Tutaj nawet mam taką whisky, taką butelkę. To jest ten Kilkerran w wieku lat dwunastu. Już po kolorze widać, że jest ona nieco jaśniejsza niż dzisiejsza bohaterka, ale o tej dwunastce powiemy sobie kiedy indziej w innym odcinku, a dzisiaj skupimy się akurat na tej whisky. Region Campbelltown jest ogólnie bardzo ciekawym regionem, jeżeli chodzi o szkocką whisky, o jej produkcję, gdyż na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku była to światowa stolica produkcji whisky. W jednym mieście było ponad trzydzieści destylarni. Ale jak już historia pokazała w wielu innych przypadkach szkockiego gorzelnictwa, nastąpiły trudne czasy i destylarnie jedna po drugiej zamykały się, upadały, likwidowały. Na dzień dzisiejszy mamy tylko trzy destylarnie. Jest to destylarnia Glengyle, czyli destylarnia, o której mówimy w dzisiejszym odcinku. Jest to destylarnia Springbank, jak również destylarnia Glen Scotia. Te trzy destylarnie pozostały i dość dobrze prosperują, aczkolwiek są to destylarnie, których produkcja nie jest zbyt duża. Przynajmniej w przypadku Springbanka i Glengyle'a coś takiego występuje. Nie wiem dokładnie, jak to wygląda w kwestii destylarni Glen Scotia. Nasza destylarnia to destylarnia dość mała. Nie produkuje ona na tak szeroką skalę i w tak dużej ilości, jak to robią inne destylarnie. Tutaj bodajże w grę wchodzi około niespełna milion litrów rocznie, z tego co kojarzę. Nie jestem pewien, ale to, czego jestem pewien, to fakt, że destylarnia ta pracuje tylko przez trzy miesiące w ciągu roku. Także jest to naprawdę, naprawdę krótki okres, jeżeli chodzi o produkcję. Do niedawna ten proces trwał około sześciu tygodni. Także kilka lat temu ten proces wydłużono dwukrotnie z tego względu, że popularność tej whisky zaczęła rosnąć. Coraz więcej osób zaczęło sięgać po produkty destylarni Glengyle, czyli po whisky Kilkerran. Dlatego też zarządcy destylarni postanowili tą produkcję zwiększyć.
Tak to wygląda w dniu dzisiejszym. Dość ciekawa tuba. Mamy tutaj wieżę, która, mm, którą widać zza krat, tak jakby. Otóż jest to autentyczny motyw, który można spotkać bezpośrednio w destylarni. Jest to otwór w murze, przez który widać właśnie tą wieżę w oddali i postanowiono użyć tego właśnie jako logo, jako taki znak rozpoznawczy na każdej butelce. To chyba o czym też warto wspomnieć, to położenie miasta Campbelltown. To zachodnie wybrzeże Szkocji w zasadzie. Jest to półwysep Kintyre. Ten półwysep leży mniej więcej pomiędzy wyspą Arran a Islay. Także jest to dość charakterystyczny region, jeżeli chodzi o produkcję szkockiej whisky. I ten region wyróżnia się spośród innych regionów whisky w Szkocji. Wyróżnia się pod względem charakteru swoich produktów, whisky, które tam są tworzone, które tam są produkowane i które tam leżakują. I o tym powiemy sobie, analizując właśnie dzisiejszą whisky. Jeżeli chodzi o to, co mamy dzisiaj na stole, o Kilkerrana ośmioletniego z beczek po sherry. Whisky ta pojawiła się na rynku około listopada ubiegłego roku, dwa tysiące dziewiętnastego roku i powiem Wam szczerze, udało mi się kupić dwie butelki na początku grudnia, dosłownie na początku grudnia. Dwa tygodnie później w Wielkiej Brytanii whisky ta już była niedostępna. Rozeszła się jak ciepłe bułeczki. Bardzo szybko. Prawdopodobnie wynika to z ceny, jaką destylarnia zażyczyła sobie za butelkę tej whisky. W Wielkiej Brytanii był to koszt około pięćdziesięciu funtów, pięćdziesiąt jeden bodajże funtów za butelkę tej whisky. Mamy tutaj do czynienia oczywiście z produktem jak najbardziej naturalnym, bez dodania barwników, nie ma tu filtracji na zimno. Whisky ta jest butelkowana w mocy beczki. W przypadku tej whisky mamy do czynienia z mocą pięćdziesiąt siedem przecinek jeden. I to, na co chciałbym Was uczulić i to, co chcę zaznaczyć, jeżeli chodzi o ośmioletnią whisky z destylarni Glengyle. Oczywiście kieruję to do osób, które z tą whisky do czynienia nie miały, a być może byłyby zainteresowane kiedykolwiek kupnem takiej butelki bądź poszukaniem. To może nie być łatwy proces w tym momencie, dlatego że ta whisky ona bardzo szybko zniknęła, jeżeli chodzi o rynek brytyjski. Nie wiem, jak to wygląda w Polsce. Być może macie dostęp do, jeszcze do jakichś butelek, macie tam wiele różnych sklepów, wielu różnych dystrybutorów. Być może uda Wam się zdobyć takową butelkę jeszcze. Osobiście uważam, że warto. O tym powiem za chwilę. Ale to, na co chcę Wam zwrócić uwagę, to fakt, że Jeżeli chodzi o produkty destylarni Glengyle, o whisky Kilkerran, ośmioletnie whisky występują w dwóch opcjach. Mamy do czynienia z whisky z beczek po bourbonie i mamy do czynienia z whisky z beczek po sherry. Ta whisky z beczek po bourbonie jest dość powszechnie dostępna i podejrzewam, że z zakupem tej butelki nie będzie problemu. O co chodzi? Obydwie te butelki, obydwie te whisky mają identyczne etykiety, zarówno na butelkach, jak i identyczne tuby. Jedyne, co odróżnia te dwie whisky od siebie, to jest po pierwsze kolor, aczkolwiek może być sytuacja, kiedy nie macie możliwości zobaczyć, co jest w tubie. Dlatego też określeniem, która whisky to która, która pochodzi z beczek po bourbonie, a która z beczek po sherry, to jest tylko i wyłącznie jeden wyznacznik, to moc whisky. W tym wypadku to jest pięćdziesiąt siedem przecinek jeden procent alkoholu i ta moc towarzyszy tylko i wyłącznie whisky z beczek po sherry, gdzie tych beczek po bourbonie, whisky z beczek po bourbonie było już chyba trzy albo cztery bacze z tego co kojarzę i tamta moc z każdego bacza, z bacza na bacz się zmienia, ale ta pięćdziesiąt siedem przecinek jeden nigdy się nie powtórzyła w przypadku beczek po bourbonie, także to jest jedyny znak rozpoznawczy. Jeżeli zobaczycie albo weźmiecie do ręki tubę, albo zobaczycie gdzieś tą tubę, jeżeli zobaczycie pięćdziesiąt siedem przecinek jeden procent alkoholu, to jest na pewno Kilkerran ośmioletni z beczek po sherry. Rzecz bardzo ciekawa i moim zdaniem godna uwagi. Także produkt naturalny, zabutelkowana w mocy beczki, bez dodanych barwników, bez filtracji na zimno, pięćdziesiąt funtów. Nie dziwoty, że tak szybko się ta whisky rozeszła. To, co nam pozostało, to na pewno spróbować, co mamy w butelce, z czym mamy do czynienia. Ja tej butelki otwierać nie muszę, na szczęście, gdyż dysponuję takim małym sampelkiem, który otrzymałem tutaj od lokalnego youtubera, który w języku angiel-, angielskim zrobił odcinek dotyczący tej whisky. Określił to whisky mianem whisky roku dwa tysiące dwudziestego. Jeżeli kogoś z Was mogłoby to interesować, jeżeli chcielibyście posłuchać bardzo ciekawego gościa, który mówi o whisky, robi dość ciekawe recenzje w języku angielskim, to bardzo polecam. The Whisky Friend, Alan, gość bodajże z Manchesteru, z tego co kojarzę. Link Wam zostawię w opisie do jego kanału. Jeżeli ktoś jest chętny zajrzeć, to serdecznie zapraszam. Także od niego mam tego sampla, dzięki temu nie muszę otwierać tej butelki. Pewnie w przyszłości i tak otworzę, chociaż de facto mam jeszcze mały zapas. Mam jeszcze jedną butelkę, udało mi się kupić dwie. W zasadzie to były dwie ostatnie w tym sklepie, w którym kupowałem, także Także udało się, udało się. Kolor naprawdę, naprawdę fajny, kolor ciemny. Jest to whisky z beczek po sherry, z tym, że nie wiadomo po jakim sherry, nie, nie zostało to określone. Wiadomo tylko, że są to beczki Richard po sherry, także... Ale jak na osiem lat, zwróćcie uwagę, jak na osiem lat leżakowania w beczce po sherry i tak intensywny, ciemny kolor, to no, beczki musiały być dobrej jakości, bez wątpienia. No i mamy do czynienia z Campbelltown. Od razu. Każdy z Was, kto kiedykolwiek miał do czynienia z whisky z regionu Campbelltown, wie, o czym mówię. Mnóstwo ciemnych, suszonych owoców. Rodzynka, daktyle, suszone śliwki. Jest ciemno, jest grubo. W aromacie czuć, że ta whisky jest dość oleista, że jest gęsta. No i ten typowy dla Campbelltown aromat, czyli coś w stylu delikatnie podpalanej gumy, coś jak kurz, takie... Ja mam takie skojarzenie, jeżeli chodzi o ogólnie o wszystkie whisky z regionu Campbelltown, zwłaszcza o whisky z Glengyle i whisky z, ze Springbanka, gdyż tam jest dość sporo owocowości w tych whisky i tam jest coś takiego, co, coś co mi się kojarzy z taką zakurzoną spiżarnią pełną e, takich starych dżemów, soków, gdzie te uszczelki w słoikach już puszczają ten aromat tych takich owoców z tych, z tych słoików się już ulatnia. Wszystko to jest pokryte takim kurzem. Takie mam skojarzenie właśnie wąchając to whisky. Oczywiście w przypadku whisky Kilkerran jest to whisky delikatnie dymna. Tutaj w grę wchodzi około piętnaście P P M-ów, piętnaście do dwudziestu bodajże P P M-ów. Także ten dym jest delikatnie wyczuwalny w aromacie. Nie ma go zbyt wiele. Coś jak czekolada. Coś, co mi się kojarzy z olejem silnikowym, taki aromat. Taki brudny, wiecie, taki smar, o, puszka smaru. Mechanicy wiedzą, o co chodzi. Bardzo intensywny, dość słodki aromat. Naprawdę jest taki bogaty, taki pełny. Jakaś czekolada gdzieś tam. Mnóstwo, mnóstwo owoców. Naprawdę bogaty aromat. Dobra, idziemy do smaku.
Jest dobrze, jest bardzo dobrze. Whisky jest bardzo oleista, jest bardzo gęsta. Mocno przywiera do każdej części jamy ustnej. Jest naprawdę grubo. Jest słodka, chociaż nie jest za słodka. Dużo ciemnych owoców, dużo daktyli, rodzynek, suszonych śliwek, odrobinę dymu, ale tego dymu nie ma wiele. Jest go tak idealnie w sam raz. Te takie nuty kurzu, takie coś może w kierunku nawet takiej lekko zawilgotniałej piwnicy. Takie nuty gumy przypalanej, coś w tym stylu. Jeszcze jeden łyczek. Jest taka delikatna winność. Są oczywiście nuty zbożowe, nuty jęczmienne, nuty słodowe. Bardzo intensywnie i słodko. Takie nuty garażowe, bym powiedział, takie nuty piwniczne, taka ziemistość być może. No nie jest to whisky dla każdego na pewno, jeżeli ktoś jest przyzwyczajony do picia whisky ze Speyside, słodziutkich, przyjemniutkich, karmelkowych, owocowych, jabłuszkowych, no to tutaj przede wszystkim mamy do czynienia z dużo szerszą paletą. Ta whisky jest o wiele bardziej rozbudowana. Trochę trudniejsza w odbiorze przez to, ale myślę, że no, może stanowić dość ciekawe wyzwanie dla osób, które chciałyby takie whisky spróbować. Pamiętajcie, należy poszerzać swoją paletę. Próbujcie wszystkiego, co się da. I nie słuchajcie tych, którzy wam mówią, że nie, nie ruszajcie whisky dymnych, bo to nie dla was, bo, bo to wam, wam przeszkodzi, nie pomoże wam.
Tak nie jest. Uwierzcie mi, tak nie jest. Jeżeli ktoś spróbuje whisky dymnej, mu nie posmakuje, dalej pijcie swoje Speysidery, a na whisky dymną jeszcze przyjdzie czas, uwierzcie mi. Znam wiele takich osób, których whisky dymna odrzuciła. Jakiś czas później stali się miłośnikami whisky dymnej i teraz tak naprawdę nie chcą słyszeć o żadnej innej whisky. Piją tylko wszystko, co pochodzi z Islay. I nie tylko. Whisky dymna to nie tylko Islay. O tym też kiedyś mówiłem. Naprawdę genialna whisky w tej cenie. Jeszcze jeden łyczek i przechodzimy do finiszu. Finisz lekko pikantny, słodki, mnóstwo owoców oczywiście, delikatna winność, cytrusowość w kierunku pomarańczy. Ta gęstość whisky powoduje, że ona dość mocno przywiera do, do całej jamy ustnej wewnątrz i to się trzyma i trzyma i trzyma. I ta pikantność imbiru z tą owocowością takich ciężkich, suszonych owoców, z tym lekkim dymkiem, delikatnymi nutami dymnymi i z tym takim tak zwanym Campbelltown Funk, czyli z tą taką nutą właśnie wyróżniającą, re-, wyróżniającą region Campbelltown. To się wszystko fajnie trzyma. To ten finish bardzo ładnie nam wjedzie. Finish dość długi. Fajnie trwa. Powiem Wam szczerze, to jest najlepsza whisky z Campbelltown, z jaką się do tej pory spotkałem. I tego się będę trzymał jak najbardziej. Zwłaszcza biorąc pod uwagę stosunek ceny do jakości tego soczku, który mamy w butelce. pięćdziesiąt funtów to jest około dwieście pięćdziesiąt złotych w Polsce. Ja podejrzewam, że w Polsce ta whisky była droższa swojego czasu. Już teraz widzę, jakby to określić dość mocno kulturalnie, ta whisky pojawia się na rynku wtórnym w Polsce. Niektórzy panowie życzą sobie kwotę w granicach czterysta pięćdziesiąt do pięciuset złotych, czyli tak naprawdę dwukrotną wartość ceny, którą ja zapłaciłem za tą butelkę w Anglii. Ja podejrzewam, że cena tej whisky będzie rosła, dlatego że tych butelek chyba nie było zbyt wiele, skoro wszystko się wyprzedało w ciągu tak naprawdę około dwóch miesięcy. Więc, e, jeżeli jesteście w posiadaniu tej butelki, zastanawiacie się, czy ją otworzyć i wypić, Ja bym otworzył i wypił. Ja zamierzam tą butelkę otworzyć. Jedną sobie zostawię, ale prawdopodobnie nie na handel, tylko po to, żeby kiedyś po latach sobie otworzyć ją, zasiąść i przypomnieć sobie, jak to było w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy ta whisky pojawiła się na rynku. Powspominać stare dobre czasy. Słuchajcie, moi drodzy, nie chcę się rozgadywać zbyt długo. Dziękuję Wam za Wasze wsparcie, dzięki za to, że jesteście, dzięki za Wasze subskrypcje, dzięki za Wasze lajki i komentarze. Trzymajcie tak dalej. Niebawem dobijemy do setki i wtedy mam w planie zrobić coś ekstra. Do stu subskrypcji oczywiście. Także zachęcam tych, którzy jeszcze tego kanału nie subskrybują, do rozpatrzenia takowej możliwości, gdyż takowa możliwość jest, a co najlepsze, nikogo to nic nie kosztuje. Myślę, że warto to zrobić. To już zależy od Was. Ja Was zmusić do tego nie mogę oczywiście, ale serdecznie Was zachęcam. Także trzymajcie się ciepło, pozdrawiam wszystkich i do następnego.